Zamknij na chwilę oczy. Poczuj, jak świat zwalnia. Co byś zrobił, gdybyś znalazł drzwi prowadzące do wnętrza siebie, do miejsca pełnego ciszy i spokoju? Wyobraź sobie, że przekraczasz próg i stajesz się świadomy każdej cząstki swojego istnienia. Zadaj sobie teraz jedno pytanie. Co znajduje się w głębi mojego umysłu, pod powierzchnią codziennych myśli i emocji? Przez stulecia medytacja była traktowana jak klucz, którym posługiwali się mistycy, jogini, mnisi, wszyscy ci, którzy poszukiwali prawdy o sobie i świecie. Gdy usiądziesz w spokoju, wyprostujesz plecy i pozwolisz, by twój oddech stał się wolniejszy. Poczujesz pierwszy przebłysk tego miejsca. Pomyśl przez chwilę, jak wyglądałoby twoje życie, gdyby każda myśl była pod pełną kontrolą, jak spokojna tafla jeziora odbijająca bez zakłóceń niebo nad tobą. Przypomnij sobie słowa Buddy. Umysł jest wszystkim. Stajesz się tym, o czym myślisz. Co by się stało, gdybyś nauczył się kierować swoimi myślami jak artysta, który prowadzi pędzel po płótnie? Czy to możliwe, że twój umysł może być najcenniejszym narzędziem, którego nigdy w pełni nie używałeś? Pomyśl przez chwilę o oddechu, prostym, niepozornym akcie, który powtarzasz każdego dnia. Ale teraz wyobraź sobie, że z każdym oddechem wchodzisz głębiej w siebie. Weź teraz głęboki wdech. Poczuj, jak powietrze wpływa do twoich płuc, odżywiając ciało, jakby to był pierwszy oddech w nowym świecie. A teraz powoli wypuść powietrze, wyobrażając sobie, że wraz z nim pozbywasz się wszelkich niepotrzebnych myśli, stresu, niepokoju. Tak, czujesz to. To właśnie początek medytacyjnej podróży. Nie musisz być mnichem ani joginem, by dostrzec tajemnicę medytacji. Prawdziwa moc tej praktyki nie kryje się w trudno dostępnych klasztorach, ale tutaj, w tobie. Czy jesteś gotów ją odkryć? Jogini i naukowcy. Spotkanie wschodu z zachodem. Wyobraź sobie, że stoisz w cieniu potężnych himalajskich szczytów. W oddali widzisz buddyjski klasztor, w którym panuje cisza tak głęboka, że zdaje się niemal dotykać duszy.
Wewnątrz, na kamiennej posadzce, siedzą mnisi o zamkniętych oczach, otuleni w proste szaty. Ich ciała, choć otoczone chłodem, emanują spokojem i ciepłem, które wydaje się wykraczać poza fizyczność. W latach 70. dr Herbert Benson, kardiolog z Uniwersytetu Harvarda, usłyszał o mnichach tybetańskich praktykujących medytację Tumo, starożytną technikę generowania wewnętrznego ciepła. Pojawiła się plotka, że potrafią suszyć mokre prześcieradła na swoich plecach, siedząc w zimnych, nieogrzewanych pomieszczeniach. Pomyśl o tym. W świecie zachodnim coś takiego wydawałoby się niemożliwe. Czy człowiek może mieć aż taki wpływ na własne ciało? Benson postanowił to sprawdzić. Gdy w końcu dotarł do klasztoru, zaproponował eksperyment. Mnisi zgodzili się wziąć udział, a w chłodnym pomieszczeniu przykryto ich mokrymi prześcieradłami. Doktor Benson obserwował, jak mnisi siedzą spokojnie, z zamkniętymi oczami. Mijały minuty, a wokół nich zaczynały unosić się lekkie opary. Mokre tkaniny schnęły pod wpływem ciepła, które mnisi generowali siłą umysłu. Ci ludzie pokazali nam, że umysł ma niespotykaną moc wpływania na fizjologię, mówił Benson po powrocie z Tybetu. Wyobraź sobie, jak głęboko ta myśl wpłynęła na naukowców. Czy umysł naprawdę jest w stanie wpływać na ciało w taki sposób, że zmienia jego funkcję, temperaturę, ból, a może nawet samopoczucie? Przenieśmy się teraz do Uniwersytetu Wisconsin, gdzie dr Richard Davidson, neurobiolog, nawiązał współpracę z Dalaj Lamą, by zbadać wpływ medytacji na ludzki mózg. Za pomocą nowoczesnych technologii, takich jak elektroencefalografia, EEG i funkcjonalny rezonans magnetyczny, dr Davidson zaprosił do swojego laboratorium doświadczonych mnichów buddyjskich, aby zobaczyć, co dzieje się w ich mózgach podczas medytacji. Kiedy mnisi zaczęli medytować, dr Davidson ujrzał coś niezwykłego. Aktywność fal gamma, związanych z procesami świadomości i uwagi, osiągnęła poziom, jakiego nigdy wcześniej nie zarejestrowano. To jak zupełnie nowy sposób funkcjonowania mózgu, powiedział z niedowierzaniem. Czy wyobrażasz sobie, że umysł można trenować, by funkcjonował na zupełnie innym poziomie? Wyobraź sobie na chwilę, że możesz siedzieć w ciszy, a twój umysł nie tylko uspokaja się, ale dosłownie zmienia, rozwija zdolności, które dotychczas pozostawały uśpione. Jakie możliwości otworzyłyby się przed tobą, gdybyś nauczył się kontrolować swój umysł w taki sposób? Te badania pokazują, że medytacja to nie tylko sposób na relaks, ale drzwi do przebudzenia potężnych sił, które skrywamy w głębi siebie.
Niesamowite odkrycia. Wpływ medytacji na mózg. Masz możliwość kształtowania swojego mózgu, jakbyś rzeźbił go z gliny, precyzyjnie formując każdy jego zakamarek. Co byś powiedział, gdyby codzienne praktyki, takie jak medytacja, mogły przekształcić twoją strukturę umysłową, sprawiając, że twój mózg staje się bardziej odporny, skoncentrowany, a emocje są wyważone i spokojne? Właśnie tego zaczęła dowodzić dr Sara Lazar, neurolog z Harvard Medical School. Na początku, podobnie jak wielu innych sceptyków, uważała, że medytacja może mieć jedynie powierzchowny wpływ na ciało i umysł, chwilowy spokój, nic więcej. Jednak własne doświadczenia w medytacji zaczęły zmieniać jej sposób myślenia. Zaintrygowana postanowiła zbadać, co tak naprawdę dzieje się w mózgu osoby, która medytuje. Za pomocą rezonansu magnetycznego dr Lazar przyjrzała się mózgom osób, które regularnie praktykują medytację. Wyniki były zdumiewające. Badania pokazały, że osoby te miały zwiększoną gęstość istoty szarej w obszarach mózgu odpowiedzialnych za uczenie się, pamięć, regulację emocji i samoświadomość. Medytacja nie tylko odpręża, ale dosłownie zmienia strukturę mózgu, przyznała dr Lazar. Pomyśl przez chwilę. Twoje codzienne nawyki, twoje myśli mają taką siłę, że dosłownie kształtują fizyczną strukturę twojego mózgu. Ale to nie wszystko. Jon Kabat-Zinn, pionier medytacji uważności w medycynie zachodniej, stworzył program Mindfulness Based Stress Reduction, MBSR, który przyniósł ulgę tysiącom ludzi cierpiących na ból, stres i zaburzenia emocjonalne. Badania pokazały, że praktyka uważności może znacząco obniżyć poziom kortyzolu, hormonu stresu, który często jest odpowiedzialny za wiele fizycznych i psychicznych dolegliwości. Wyobraź sobie, że masz dostęp do swojego własnego źródła spokoju, do wewnętrznego miejsca, w którym stres nie ma dostępu. Gdybyś codziennie ćwiczył, gdybyś prowadził swój umysł jak świadomy nauczyciel, mógłbyś zapanować nad każdym napięciem, które w tobie powstaje. To dlatego Jon Kabat-Zinn mówi: uważność to świadomość, która wyłania się przez celowe kierowanie uwagi na chwilę obecną. Pomyśl, jak wyglądałoby życie, w którym każda chwila przynosi ci ukojenie. Zamknij teraz oczy, poczuj swój oddech. Każdy wdech napełnia cię spokojem, a każdy wydech pozbywa się napięcia, które gromadziło się przez cały dzień. Czy widzisz, że droga do zmiany jest w zasięgu twojej świadomości? Kontrowersje związane z medytacją.
W świecie, gdzie medytacja jawi się jako droga do spokoju i uzdrowienia, kryje się także cienka linia pomiędzy korzyściami a ryzykiem. Choć dla wielu medytacja jest kluczem do lepszego życia, istnieją naukowcy i terapeuci, którzy ostrzegają, że nie wszystko, co jest spokojne na zewnątrz, jest bezpieczne w środku. Dr Miguel Farias, psycholog i badacz, zaintrygowany potężnym wpływem medytacji, przeprowadził liczne badania nad jej skutkami. Medytacja nie jest lekarstwem na wszystko, przestrzega Farias. Może wywoływać zarówno głębokie uspokojenie, jak i stany lękowe lub depersonalizację, uczucie oddzielenia od siebie samego. Po intensywnych sesjach medytacyjnych nagle czujesz się oderwany od rzeczywistości, jakbyś był obserwatorem własnego życia. Czy wyobrażasz sobie, jak dziwne i dezorientujące może być takie uczucie? Dlatego dla niektórych medytacja niesie nieoczekiwane skutki uboczne, które mogą być trudne do kontrolowania. W dzisiejszych czasach, gdy medytacja stała się jednym z najpopularniejszych narzędzi rozwoju osobistego, pojawiło się pojęcie McMindfulness, krytyczne określenie na komercjalizację uważności. Medytacja, która kiedyś była świętą praktyką, staje się produktem, który można kupić, sprzedać, a nawet opakować jako modny sposób na poprawę produktywności. Czy to, co miało być drogą do wyciszenia i odkrywania siebie, może przekształcić się w kolejne narzędzie nacisku, by być jeszcze bardziej produktywnym i efektywnym? Zastanów się przez chwilę, jakie są Twoje intencje. Czy medytacja jest dla Ciebie sposobem na odnalezienie spokoju, czy staje się kolejną czynnością do odhaczenia w ciągu dnia? To pytanie jest kluczowe, bo jak mówi Farias, medytacja nie jest lekarstwem na wszystko i może nieść ze sobą ryzyko. Techniki i wizualizacje medytacyjne w stylu hipnotycznym. Zamknij oczy i poczuj, jak świat wokół ciebie zaczyna cichnąć. Powoli odpuszczają myśli, dźwięki stają się delikatne, a ty zaczynasz koncentrować się tylko na swoim oddechu. Każdy wdech wypełnia cię spokojem, a każdy wydech pozwala uwolnić się od napięcia. Gotowy na głębszą podróż? Technika oddechu. Uważności. Usiądź wygodnie i skoncentruj się na swoim oddechu. Poczuj, jak chłodne powietrze wchodzi przez nos, a przyjemne ciepło opuszcza twoje ciało przy wydechu.
Każdy oddech to Twoje połączenie z chwilą obecną. Każde tchnienie przypomina Ci o Twojej mocy bycia tu i teraz. Wyobraź sobie teraz, że z każdym wdechem energia życia wypełnia Twoje ciało, dociera do każdego zakątka, mięśni, skóry, umysłu. Wydech to pozbywanie się wszelkiego napięcia i stresu, które się tam nagromadziły. Poczuj, jak rozluźnienie przechodzi przez Twój kark, ramiona, aż po koniuszki palców. Każdy oddech jest darem. Jesteś w pełni obecny. Z każdym oddechem jesteś tutaj, właśnie teraz. Twój umysł nie błądzi, tylko podąża za tą chwilą. Wizualizacja światła. Zamknij oczy i wyobraź sobie jasne, ciepłe światło nad swoją głową. Światło to zaczyna delikatnie spływać w dół, wypełniając Twoje ciało od czubka głowy aż po palce u stóp. Każdy zakamarek, każda część Twojego ciała zostaje oczyszczona i odnowiona przez to światło. Czujesz, jak promienie przenikają przez skórę, mięśnie i kości, docierając aż do samego wnętrza. Z każdym oddechem to światło staje się jaśniejsze, mocniejsze, tworząc w tobie uczucie całkowitego spokoju i harmonii. Każdy wydech przynosi uczucie oczyszczenia, jakby wszelkie napięcia i blokady opuszczały twoje ciało. To światło nie tylko cię oczyszcza, ale również uzdrawia, odżywia każdą komórkę i zostawia cię pełnym energii. Medytacja dźwięku. Wyobraź sobie, że otacza cię subtelna, cicha melodia. Dźwięk, który rezonuje w twoim wnętrzu, dostraja każdą myśl i emocję. Może to być prosty dźwięk OM, który rozbrzmiewa w twojej klatce piersiowej, albo inna mantra, której wibracje wprawiają twoje ciało w lekki rezonans. Poczuj, jak dźwięk wypełnia cię całego, od głowy aż po stopy. Każdy ton oczyszcza umysł, także każdy wydech staje się bardziej świadomy, spokojny. Wraz z każdym powtórzeniem mantry czujesz, jak umysł wchodzi w głębszy stan relaksu i jasności. Wibracje rozluźniają wszystko, co cię wcześniej ograniczało, zostawiając w tobie poczucie harmonii. Kiedy masz pełną kontrolę nad oddechem, umysłem i obrazami, które pojawiają się w twojej głowie, stajesz się w pełni obecny. Medytacja, jak powiedział Kabat-Zinn, jest jak kotwica, która trzyma nas w teraźniejszości. Każdy moment, każda myśl, każdy oddech to dar. Jesteś w pełni obecny. Czujesz własne istnienie. Ciekawostki i interesujące tematy.
Istnieją ludzie, którzy odkryli sposoby na osiąganie rzeczy niemal niewyobrażalnych dzięki swojemu umysłowi. To nie legendy, ale historie współczesnych ludzi, którzy pokazują, że granice naszego ciała i umysłu są znacznie szersze niż kiedykolwiek mogłoby się wydawać. Wim Hof, człowiek lodu. Poznaj Wima Hofa, znanego jako człowiek lodu. Hof opanował techniki oddechowe i medytacyjne, które pozwalają mu wytrzymać w ekstremalnych warunkach zimna, jakby jego ciało zupełnie nie reagowało na mróz. Wyobraź sobie, że możesz zanurzyć się w lodowatej wodzie i nie czuć dyskomfortu. Hof nie tylko to potrafi, ale również przebiegł maraton za kołem podbiegunowym boso i wspiął się na szczyt Kilimandżaro w szortach. Wim Hof opracował metodę, która łączy medytację, świadome oddychanie i ekspozycję na zimno. Umysł jest potężniejszy niż myślimy, mówi. Dzięki swojemu treningowi nauczył się kontrolować reakcje fizjologiczne, zmieniając nie tylko to, jak jego ciało reaguje na zimno, ale także jak działa jego układ odpornościowy. Wyobraź sobie, że i ty masz taką moc. Umysł, który może kierować reakcjami ciała w odpowiedzi na każde wyzwanie. Medytacja a starzenie się – tajemnica telomerów. Badania naukowe pokazują, że medytacja może mieć wpływ na nasze telomery, struktury na końcach chromosomów, które skracają się w miarę, jak się starzejemy. Dr Elizabeth Blackburn, laureatka Nagrody Nobla, odkryła, że regularna medytacja może pomóc w wydłużaniu telomerów, co może spowalniać proces starzenia. Pomyśl o tym przez chwilę. Codzienna medytacja może nie tylko przynieść spokój umysłu, ale również dosłownie przedłużyć życie, odwracając procesy starzenia na poziomie komórkowym. Jakie to uczucie wiedzieć, że możesz wpływać na swoje zdrowie i długowieczność przez samą obecność w chwili? Telepatia i fenomeny paranormalne. Wśród praktykujących zaawansowane techniki medytacyjne są tacy, którzy twierdzą, że osiągnęli stany wykraczające poza zwykłą świadomość. Mnisi buddyjscy i indyjscy jogini opowiadają o zdolnościach takich jak telepatia, odczuwanie energii innych ludzi, a nawet wpływanie na świadomość innych. Możesz czytać intencje innych ludzi, odbierać subtelne sygnały, które zazwyczaj są dla nas niedostępne.
Choć wiele z tych zdolności pozostaje poza zasięgiem naukowego potwierdzenia, historie te fascynują i inspirują do odkrywania możliwości, które mogą kryć się głęboko w nas samych. Czy jest to tylko legenda, czy też może w każdym z nas istnieje ukryty potencjał, który czeka na odkrycie? Wyobraź sobie, że każdy dzień, każda chwila medytacji otwiera przed tobą kolejne drzwi do zrozumienia siebie i otaczającego świata. W tej podróży odkrywasz nie tylko spokój, ale również coś głębszego, nieznane możliwości, które czekają, byś je odkrył. Nirwana. Osiągnięcie oświecenia. W twoim życiu jest moment, w którym wszystkie pragnienia, wszystkie niepokoje i myśli przestają istnieć. Pozostaje jedynie bezkresny spokój, przestrzeń, w której jesteś w pełni obecny, bez żadnych ograniczeń, całkowicie wolny. To właśnie nirwana, stan ostatecznego wyzwolenia, cel wielu praktykujących medytację na całym świecie. W tradycji buddyjskiej nirwana jest czymś, co wykracza poza zwykłe zrozumienie, czymś, co trudno opisać słowami, bo jest to stan wolności, który usuwa każde cierpienie. Buddha Shakyamuni, który osiągnął nirwanę pod drzewem Bodhi, mówił, że umysł jest wszystkim. Tym, czym myślisz, tym się stajesz. Czy potrafisz to sobie wyobrazić? Świat, w którym pragnienia i cierpienie przestają istnieć, zostawiając tylko czyste, nieskażone niczym zrozumienie? W tradycjach medytacyjnych nirwana jest osiągana poprzez głęboką introspekcję i praktykę, która pozwala na odcięcie się od iluzji świata zewnętrznego. Przez skupienie na teraźniejszości, przez zanurzenie się w byciu tu i teraz, stopniowo zaczynasz dostrzegać, że większość trosk i lęków istnieje jedynie w myślach. Uwalniasz się od nich, jakbyś zrzucał ciężar, który nosiłeś całe życie. Weź teraz głęboki oddech i wyobraź sobie, że z każdym wydechem pozbywasz się jednego małego pragnienia, jednego przywiązania, jednego lęku. Każdy wydech przybliża cię do stanu całkowitej wolności. Każdy oddech otwiera w tobie przestrzeń na coś większego, coś, co jest poza zrozumieniem, poza myślą. Nie ma drogi do szczęścia. To szczęście jest drogą, mawiał Budda. Nirwana nie jest czymś, co musisz zdobyć, ale stanem, który czeka na odkrycie, gdy odpuścisz wszystko, co cię ogranicza. Czy jesteś gotów zanurzyć się w tej chwili, odkładając wszelkie oczekiwania i lęki? Przestań szukać na zewnątrz. Klucz do pełnego spokoju i szczęścia jest już w tobie.
Wizje i prawdy objawione przez mistrzów medytacji. Siedząc w ciszy, w pełnym skupieniu, zaczynasz dostrzegać coś więcej niż tylko własne myśli i oddech. Twoje wnętrze rozświetla się jakby nowym światłem, wypełnione mądrością i spokojem, który do tej pory wydawał się nieuchwytny. To jest właśnie przestrzeń, do której docierają mistrzowie medytacji. Miejsce, gdzie pojawiają się głębokie wizje i prawdy, które zmieniają sposób postrzegania siebie i świata. Thich Nhat Hanh, wietnamski mnich i mistrz zen, nauczał, że prawdziwym cudem nie jest chodzenie po wodzie czy unoszenie się nad ziemią, ale życie w pełni obecne w każdej chwili. Cud nie polega na chodzeniu po wodzie, ale na chodzeniu po ziemi i doświadczaniu nieba tu i teraz. Mawiał. Zatrzymaj się przez chwilę i pomyśl, co by było, gdybyś potrafił dostrzegać piękno i pełnię każdej chwili, każdy krok, każdy oddech. Wyobraź sobie, że patrzysz na filiżankę herbaty i dostrzegasz w niej chmurę, deszcz, słońce, które ogrzewało liście herbaty. Thich Nhat Hanh mówił o tym jako o interbycie, głębokim zrozumieniu, że wszystko we wszechświecie jest połączone. Widzisz, że wszystko, co istnieje, wpływa na wszystko inne, że żadna istota, żadne zjawisko nie jest samotną wyspą. Paramahansa Yogananda, indyjski jogin i autor autobiografii jogina, opowiadał o swoich mistycznych doświadczeniach jako spotkaniach z boską obecnością. W głębokiej medytacji odczuwałem wszechobecność Boga, wibracje miłości i światła, które przenikały wszystko. Pisał. Wyobraź sobie, że jesteś zanurzony w tej miłości, jakby otaczała cię niewidzialna, ciepła energia, która koi każdy twój lęk, rozpuszcza każdą troskę. Każda chwila w tej przestrzeni to odkrycie czegoś, co już zawsze było w tobie, twojej wewnętrznej mądrości, twojego potencjału do miłości i współczucia. Czy jesteś gotów odkryć to miejsce w sobie? Usiądź w ciszy, oddychaj spokojnie i pozwól, by wizje mistrzów zaczęły kształtować twoje własne doświadczenia, twoje własne prawdy. Podsumowanie. Medytacja jako droga do wewnętrznej harmonii. Zamknij oczy na moment i pomyśl o wszystkim, co dzisiaj odkryłeś. O niesamowitej mocy, którą skrywa twój umysł. O tajemnicach, jakie oferuje medytacja. Od głębokiego spokoju po prawdy o sobie i wszechświecie.
Czy dostrzegasz, że w tej chwili możesz dotknąć harmonii, która leży tuż pod powierzchnią codziennych myśli? Medytacja nie jest celem, ale drogą. To jak podróż, w której każdego dnia odkrywasz nową część siebie, łączysz się z chwilą obecną i odpuszczasz ciężary, które już ci nie służą. Laozi, starożytny chiński mędrzec, powiedział: cisza jest źródłem wielkiej siły. Kiedy wchodzisz w tę ciszę, nie tylko słyszysz swoje myśli, ale uczysz się, jak je zrozumieć i pokierować nimi, by stawały się narzędziem harmonii. Zastanów się teraz, co by się zmieniło, gdybyś każdego dnia przeznaczył chwilę na podróż w głąb siebie. Być może już zaczynasz czuć, że medytacja to nie tylko sposób na odprężenie, ale sposób na głębsze, pełniejsze życie. Każda chwila medytacji to krok ku większej jasności, spokoju i radości. Czy jesteś gotów kontynuować tę podróż? Każdy dzień może być krokiem na drodze do wewnętrznej harmonii. Drodze, która nie wymaga niczego poza Twoją obecnością i gotowością do odkrywania siebie. Usiądź więc w ciszy, weź głęboki oddech i poczuj, jak cały świat milknie, otwierając cię na to, co jest w tobie najcenniejsze.